Cześć, dziś pokażę Wam, jak sprawnie grupować tracki na playliście. Intro. Wesprzyj mnie na patronite kropka p l. Dzień dobry moi kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym Self Made Tips. Jest wtorek, godzina osiemnasta, zatem zaczynajmy. Grupowanie ścieżek na playliście jest to bardzo przydatna funkcja. Jeżeli wcześniej tego nie robiliście, to myślę, że moglibyście się tym troszeczkę zainteresować. Pomaga w porządkowaniu pracy. Ja to ogarniam sobie trochę inaczej, bo ja segreguję po prostu tracki kolorami, ale jeżeli tego nie robicie, to możecie sobie stworzyć na przykład grupę o nazwie, dajmy na to perkusja, i w tym momencie możecie sobie zgrupować tracki do danego zespołu ścieżek. W tym wypadku powiedzmy, że to będzie zestaw brzmień perkusyjnych. No i możecie sobie to robić w taki sposób, że rozwijacie sobie menu prawym przyciskiem myszy i wybieracie opcję Group with Above Track. To nam automatycznie przydzieli ten track do grupy z perkusją, natomiast to by zajęło zdecydowanie zbyt dużo czasu, więc jeżeli chcecie ten czas oszczędzić i zgrupować to sobie w sposób no praktycznie nie wymagający większego zaangażowania, to po prostu łapiecie sobie za krawędź danego tracku i przesuwacie go do samej góry, dopóki nie zostanie zgrupowany z trackiem powyższym. I tak możecie robić z dowolną liczbą tych tracków. W tym momencie te wszystkie tracki możecie sobie zminimalizować, żeby nie zajmowały tyle miejsca na playliście, jeżeli ich akurat nie używacie. Jeżeli chcecie rozgrupować sobie, to dokładnie tak samo robicie, czyli chwytacie za dolną krawędź i tak niejako odpinacie ten track, tę ścieżkę od tracku powyżej. Przydatne do trzymania porządku w projekcie, jeżeli faktycznie nie porządkujecie w jakiś szczególny sposób waszych aranżacji, to wydaje mi się, że to może być ciekawa rzecz do rozważenia. A z mojej strony na dziś to tyle. Dziękuję wam bardzo serdecznie. Trzymajcie się ciepło i cześć! Jeśli film Ci się podobał, pamiętaj, aby zostawić pod nim łapkę w górę, a jeśli masz pomysły na kolejne odcinki, zostaw je w sekcji komentarzy. Ponadto, jeżeli chcesz być na bieżąco z kanałem Self Made Beats, zasubskrybuj go i już dziś zacznij zgłębiać sekrety produkcji muzycznej.